W 2019 roku rozpoczęła się misja kolonizacji Księżyca. 2 lata później zbudowano tam pierwsze miasto. W tym samym czasie na Ziemi wybuchła wojna atomowa, która unicestwiła życie na Ziemi. Naukowcy, oglądając tę masakrę z Księżyca, nie postanowili się poddać. Przez następne 50 lat rozszerzali swoją populację i budowali kolejne miasta. W 2052 roku zanotowano na Ziemi, że rozwija się tam nowy ekosystem. Badano go na nowo z nowo powstałej stacji badawczej na Marsie przez następne 950 lat, do momentu, kiedy wybuchła tam kolejna bomba. Naukowcy szybko obalili fakt, że mógł być to niewypał z wojny ze względu, że rozwinęła się tam nowa cywilizacja. Teraz ty, jako James Morton, zostaniesz wysłany na Ziemię po 1000 roku jako pierwszy człowiek za czasów starej ery. James Morton proszony do biura dowodzenia. Dobra. Pokój socjalny. Witam. Witam, zgłaszam się w gotowości. Okej, musimy... Chyba jeszcze nie tutaj. Stacja badawcza numer 241 na Marsie. 5 lipiec 3023. James Morton, godzina 9:38. Dobrze. No to lecimy na Ziemię, zobaczymy, co tam się zmieniło. Wow. Okej. Biuro dowodzenia. Uff. No to wchodzimy. Dzień dobry. Melduję się. Słuchaj, James, zdałeś wszystkie testy wytrzymałościowe i survivalowe. Lecisz na Ziemię. Myśli pan, że jestem gotowy? To, czy jesteś gotowy, zależy tylko od ciebie. Jestem gotowy. I pamiętaj, to nie będzie symulacja, lecisz w dzicz. Kuba 241 prezentuje. 5, 4, 3, 2, 1. Powodzenia. Bywaj. Nowy świat. Centrala do Jamesa Mortona. Wlatujesz w atmosferę ziemską. Udaj się do komory zrzutu bez odbioru. Satelita na orbicie Ziemi. 16 lipiec 3023. James Morton, godzina 23:45. Okej. Okej, weźmy sobie jakieś na wszelki wypadek latarka. Okej. Zegar. Dobra. Także nie ma co. Lecimy. Komora zrzutu. Okej. Zróbmy to. Uff. Spadochron gotowy. Proszę zatwierdzić gotowość. James Morton numer 241. Zatwierdzam gotowość. Zrzucam. Uuuu.
Wow. Wow. No już, proszę państwa, widać, że nie jesteśmy już tutaj sami. Nowa cywilizacja się zaczęła rozwijać. O cholera. Dotarłem tu. Tutaj żyli moi przodkowie. Ach, skup się. James Morton do centrali. Zgłaszam się, odbiór. Widzę mnóstwo trawy i drzew i jakiś budynek. Sprawdź go, bez odbioru. Okej. Witam, podróżniku. Nie za późno na spacery? Witam, jestem nowy w tych rejonach. Mogłem się tutaj zatrzymać na jakiś czas? Oczywiście, pewnie jesteś wymęczony po podróży. Możesz się przespać w mojej chacie. Porozmawiamy rano. Wow, naprawdę miły człowiek. Dobra, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym akcie Zbywaj. Jest to bardzo fajna seria. No i tak, taka luźna seria, ponieważ Wyspa Mrozu się bardzo szykuje. Spawn point ustawiony. I na spokojnie na ten moment mamy Bywaj, świetną też również serię. Nowy świat. No to co? Śpimy i będziemy pewnie zaczynać. Dobra. Elegancko. I co my tutaj mamy? Dzień dobry, więc jak masz na imię, podróżniku? James Morton. Miło mi cię poznać, ja jestem Paweł. Powiedz, skąd przybywasz? <laughs> No, ciężko to powiedzieć. Oni jeszcze tam są na górze. Nie pamiętam, cierpię na amnezję. <laughs> Chłopie, przyznaj się po prostu na amnezję i pamiętasz dokładnie swoje imię? Przyznaj się, chłopie, nie ma co. No tak, na szczęście tak. Słuchaj, chciałbym się dowiedzieć coś o tych rejonach. No to tak, tydzień temu to były śnieżne doliny, pełno śniegu i mróz. Ale po magicznym wybuchu z miasta starej ery stało się lato. Zmiotło cały śnieg i jest tu teraz pustynia. Chodzi ci o ten wybuch atomowy? Przepraszam, jaki? Nieważne, który macie rok? 1023, strasznie dziwnie się pan zachowuje. A, czyli od nowa liczyli. Mówiłem, że mam amnezję. Będę się już zbierał, do widzenia.
Okej. Okej, do widzenia. No, czyli widzicie, oni zaczęli sobie liczyć od nowa czas. James Morton do centrali. Odbiór. Centrala do Mortona, zdaj raport, odbiór. Spotkałem człowieka, mówił, że mają rok 1023 i ta atomówka wybuchła w jakimś mieście starej ery. Tak na to mówią? Miasto nazywało się Odrodzenie. Miało być wolne od wojny atomowej. Posłuchaj, znajdujesz się na terenie Starej Nevady. To całe miasto było zbudowane niedaleko strefy 51. Będziesz musiał się tam udać i przebadać teren. Odbiór. Potwierdzam odbiór. Musisz udać się na zachód. Skontaktuj się z nami, jak będziesz na miejscu, bez odbioru. Także centrala nam tutaj dała informację. Wow. Fajnie. No a dajcie znać, czy podobają wam się takie wstawki z efektów dźwiękowych. Trochę więcej pracy, ale myślę, że fajnie się to ogląda. Dobra, mamy tam jeszcze jakiś budynek. Zajdziemy sobie do niego. Tam chyba też coś jest. Zooma nie mam, wybaczcie, bo to nie jest Optifine, tylko coś innego, żeby działało replay mod. Więc to są Iris Shaders, tak? Tak, tak to wygląda. Dobra, czy ktoś tutaj się znajduje? Nie, ale w piecyku może coś będzie. No, węgiel. Nie wiem, czy się przyda, nie wiem, jak długa będzie ta seria, ale ta mapa. Ale wezmę, bo czemu nie? Dobra, mamy tutaj człowieka. Czy możemy z tobą porozmawiać? Witam, co cię tu sprowadza? Badam nowe regiony. Widzę, że posiadasz narzędzia, mógłbym je pożyczyć? Oczywiście, możesz je wziąć na tyle, na ile chcesz. Masz szczęście, że mam dziś dobry humor. Doceniam, do widzenia. Do widzenia, serio. Oddał nam swoje narzędzia. <laughs> Dobra, bardzo miły człowiek. Tego wszystkiego nie potrzebuję chyba. Tej wełny w sensie, ale niech będzie. Dobra. Będziemy... Pewnie są jakieś easter eggi, ale ja już nie będę tutaj w nie się bawił. Pójdziemy do tamtego miejsca, a raczej pobiegniemy. No i tak. I myślę, że będzie to bardzo ciekawa seria. Dobra, jestem już niedaleko. Biegniemy. Okej, witam cię. Witaj podróżniku, musisz być pewnie zmęczony po podróży. Zapraszam na ciepły posiłek. No nie gadajcie, że dziewczyna nam losowa, obca. Niestety muszę odmówić, ale dziękuję za propozycję. To chociaż dam panu trochę wody na podróż. Szczerze, to woda mi się przyda. Proszę bardzo. Okej, o wiele lepiej, dziękuję. O, wow. Co jest? Ej, serio? Kobieto. To ten, tak? Oczywiście, że tak. Sama widziałaś, jak zleciał z nieba. Pytam dla pewności. Dobra, zabieraj wszystko, co ma. Co, a z nim co zrobimy? Zostawimy go gdzieś na pustyni. I nie zapomnij wziąć tego dziwnego czegoś, z czym rozmawiał.
No to już mamy. Pustynia gdzieś w dawnej Nevadzie. 18 lipiec 3023. James Morton, godzina 19:00. Co się dzieje? Cholera. Za mili się wydawali. Gdzie ja? O nie, mój sprzęt! No to już nie pogadamy sobie z centralą, której już nie ma. Bo jesteśmy też na pewno daleko. Zabrali cały mój sprzęt i radio. Spokojnie, muszę znaleźć jakichś ludzi i pożywienie. A chciałem powiedzieć na pożywienie. <laughs> Okej, spawn point ustawiony. Bardzo dobrze. Jakieś opuszczone budynki. Sand Village. Sand Village? Pójdę tam i poszukam pomocy. Dobra, wioska pustynna. Minus 853, czyli będziemy iść w tym kierunku i 219. Minus 219, dobra. No to w tamtym kierunku, czyli to będzie east, czyli wschód. Kurde, ale wiecie, co jest słabe? Że nie mam nic do jedzenia. Tylko jakieś mięso zgniłe. Nie chciałbym naprawdę używać kreatywnego trybu. Ajajajajaj. Dobra, mamy trochę jeszcze sprintu, więc nie ma tragedii. Dawajcie znać jak... O, już widzę. O, nie, nie trafisz mnie. Dawajcie znać, jak tam u was... Ferie chyba się już skończyły, a może jeszcze nie. Już sam nie pamiętam. Chyba tak, chyba już po feriach. Dobra, mamy wioskę. Bardzo dobrze. I dawajcie znać, jak tam wam czas mija. A tak z drugiej strony zawsze każdy komentarz miło mi się czyta. Dziękuję wam za każdą reakcję. Wow. I za każdą subskrypcję, to naprawdę jest motywujące. Dobra, mamy wioskę. Tam był jakiś budynek, ale do niego pójdziemy potem. Rhodes. Rhodes? Nie wiem, co znaczy pamiętam, że to się mówiło na syntezator, czy... Czekajcie, szybki tłumacz Google, bo mam zaćmienie. Bo tu będzie z angielskiego chyba, więc... No, Rodos. Po prostu Rodos, tak? No tak mi przetłumaczył ten tłumacz. Sand Village. Dobra, tu nie wejdziecie? Owszem, wejdą. O nie! Ej, to nie było napisane, żeby grać na pokojowym. Nie, nie powinno być. Nie było nigdzie napisane, więc... No dobra, to dziwne, że tak dużo potworów się tutaj zebrało. I ja jeszcze troszeczkę ściszę Minecrafta minimalnie, bo okej. Powinniśmy iść gdzieś indziej, bo tu nic nie ma.
Siema. Nie, dobra, nie ma sensu walczyć, bo zniszczę trochę plony, sorry. Też nikogo nie ma? Też nikogo nie ma. Świetnie. Dobra, szybko, szybko, bo zaraz zwariuję przez te moby. Dobra, mamy jakiś większy budynek i tutaj powinien ktoś być. Dobra. Jest. Witam! Potrzebuję pomocy. Okradli mnie, nie wiem, gdzie jestem. Chwila, kto cię okradł? Jak on miał? Paweł, jakiś Paweł, jakaś dziewczyna. O, ciekawe, czy będzie go znał. Ten Paweł, ten świr, co chciał latać? Chciał latać. Skąd mam wiedzieć, jestem tu pierwszy raz, nikogo nie znam tutaj. Ach, słuchaj, możesz się tu zatrzymać. Dokładnie w chatce na prawo od wyjścia. Znajdziesz tam przydatne rzeczy. Dobra, dzięki bardzo, ale wydaje mi się, widzowie. Dobra, sprawdzimy, czy creepery zniszczą teren. Aha. Dobra, musiałem się tutaj przeteleportować, no bo jak widzieliście, zginąłem i nie ma już tych mobów. Co jest bardzo ciekawe, ale dobra. Może nie powinno ich tutaj być i coś nie zadziałało, ale jak widać teren się nie zniszczył, więc nie jestem tego pewien, czy tak powinno być, czy nie. Sprawdzę jeszcze, czy ty możesz ze mną pogadać. Widzę, że tutaj mięsko masz. Sorry, ale ci ukradnę mięsko. Wybacz, mięso jest bardzo potrzebne teraz. Dobra, możemy się tutaj zatrzymać. To świetnie, także idziemy spać. Dobra. I co teraz? Co teraz możemy zrobić? To miało być po prawo czy po lewo? A, że od wyjścia w prawo, okej. Spawn point ustawiony. Coś nie ufam temu spawn pointowi. Dobra. Muszę go znaleźć i odzyskać radio, dokładnie. Oni tam nazywają to jakoś coś tam, coś do czego gadał, o, bo możliwe, że ta cywilizacja nie jest jeszcze rozwinięta na pewno, tak jak była teraz nasza. Bo to tysięczny wiek, prawda? Jeśli to ten Paweł, o którym myślę, to udał się do Rhodes, Rhodes, Roots. Jak się to czyta? Czekajcie, jak się to czyta? Sprawdzę sobie.
Rhodes.
Rhodes, okej. Jeśli to ten Paweł, o którym myślę, to udał się do Rhodes. Jak wyjdziesz z wioski, kieruj się drogą w prawo. Tam będziesz mógł o niego popytać. Dobra, dziękuję bardzo, panie barmanie, jesteś super świetnym gościem. A my w takim razie lecimy do Rhodes. Czekajcie, gdzieś to się wychodziło tutaj? Tak. Dobra, lecimy do Rhodes. A Rhodes będą na prawo od wyjścia, czyli w prawo. Tak jest. I mam nadzieję, że to nie będzie bardzo daleko. Czekaj, bo tam był jakiś budyneczek.
I ja bym chciał pójść do tego budynku, zanim pójdziemy do Rhodes. Chyba że to i tak nas zaprowadzi tam. O, a tutaj może to jest to Rhodes? Nie. Nie powinno chyba. Rhodes, jest Rhodes. Dobra. Witam, szukam takiego jednego Pawła. Tego dziwaka, który chce latać? <laughs> A to ciekawe, że oni wszyscy... Prawdopodobnie, dokładnie, prawdopodobnie, bo nie jestem... A, sorry, przepraszam, bo nie jestem tego pewien. Z tego co wiem, to mieszka w domu numer 8. To po drugiej stronie miasta. Zmieniono, okej, dzięki. Po drugiej stronie miasta, numer 8, to trochę daleko. Wow, są jakieś... Dobra, wiadomości. David poszukiwany żywy lub martwy. <laughs> Za ucieczkę z więzienia i nielegalne przejście przez granicę. Okej. Bo jestem ciekaw, historia, którą teraz oglądamy, się chyba wydarzyła właśnie albo wiele lat potem, po poprzednim akcie, albo nie właśnie. Chyba że to są stare notatki, bo już... Sorry, dzisiaj jakoś nie mam głowy do takich fabularnych spraw. Ale może coś się czegoś dowiemy? Nie dowiemy się. Dobra, spadamy. Być może... Tak, bo to jest na pewno z tej cywilizacji nowszej. Dokładnie. Więc tak. My jesteśmy później, kiedy tam wybuchła nowa bomba. A jak źle mówię, to wybaczcie. Dobra, to jest numer 3, 6, 2, 3, ok. 11, 8, dobra. Te drzwi są zamknięte. Może jest gdzieś inne wejście. Na pewno. Tutaj nic nie ma też. Na pewno będzie... O, tutaj jest inne wejście, dobra. O, nie, zostaw. Notatka Pawła. O, Marto! Oj, długo ci zajmuje zabranie się, więc postanowiłem, że wyruszę sam. Rozbiję obóz i będę na ciebie tam czekać. Twój Paweł. 1368 502 z minusami. 1358 502, to też nie wejdziemy. Dobrze. Tak więc nie ma na co czekać. Sprawdzę tylko, w którym kierunku. Przepraszam, coś mi się... W którym kierunku? Kurde, tutaj się... Jakie to jest labirynt? 1000... Tutaj nie w tą stronę. Tam było 1100 czy 1300? Czekajcie, trochę sobie uporządkuję troszeczkę. Ok. 1300, 502, 1300 i minus 502, więc...
Oj, tu się powiększa. To w takim razie musi to być... Kurde. W tym kierunku, dobra. Czyli na north. Tylko najpierw wyjdziemy sobie z tego i co? I widzimy się za chwilę. Jestem ciekaw, bo to nie powinno być daleko, to nie jest daleko i faktycznie jest jakiś dom. Więc spoko. Polećmy sobie tutaj. Ale chodziło o to, że miasto starej ery, tak, to była jeszcze ostatki tamtej poprzedniej cywilizacji, która... Miasto starej cywilizacji, ale przy okazji, czyli po prostu ostatki takie, wiecie, tam zostały ruiny, ale stworzyła się nowa. Okej. Nowa po wojnie, po atomówce. No niestety. Raczej, ale oby nas to nie spotkało. Mamy kolejną notatkę. Nieznajomego. Jakiś Paweł nie zatrzymał się u mnie na noc. Mówił, że zatrzymał się u mnie na noc. Mówił, że podróżuje do kanionu, do jakiegoś budynku starej ery, czy coś w tym stylu. Mówił też, że musi gdzieś zajść po klucz do kopalni w tym kanionie. Strasznie się tym zainteresowałem, ponieważ kiedyś tam pracowałem jako górnik i posiadam jeden z kluczy. Przejdę się tam i zobaczę, czy coś tam znajdę. Okej. W tym kanionie jest kopalnia. Czyli nie zatrzymujemy się. I lecimy do kopalni. Gdzie będzie ta kopalnia? Tylko mam nadzieję, że tak, wszystko się nagrywa, żebym mogłem stresa dostać. O, tu są jakieś te paliki, to pójdziemy za tymi palikami. Na pewno nas będą prowadzić. I zobaczymy, czy tam będzie jakaś kopalnia. Nie, no musi być, musi być. No i zobaczymy, jak to będzie tam się rozgrywało. Jestem niezmiernie ciekaw. Dobra. Ha, widzieliście particlesa z tego. Z palika chyba, jak w niego uderzyłem, czy coś takiego. Albo z ziemi. Nie wiem, nie jestem pewien. Okej. Mamy jakiś most i mamy chyba zejście tam, bo tam jest obóz jakiś. O! Jest obóz. Jestem ciekaw, bo my chyba powinniśmy iść do obozu. Czy to jest 1500? Nie. Minus 500, 1300. Tak. Mhm. Minus 368.
Tak, czyli najpierw idziemy do tego. Nie chcę po prostu fabuły. Sprawdzam, żeby fabuły po prostu nie iść. A, tylko, dobra, wejdziemy. Po prostu nie chcę fabuły, wiecie, za bardzo okrążać jakoś dziwnie. Chcę iść w fabularnym kierunku. A poza tym mam nadzieję, że mapa nas zatrzyma, jeżeli coś za szybko będziemy iść czy coś. Dobra, tam są drzwi zamknięte z kluczem jakimś. Okej, mamy latarnię. No coś daje, nie jestem pewien. Ale widzę, że są tu jakieś rzeczy. Piaskowiec. Okej. I on ma jakiś klucz, ale nie dał nam klucza żadnego, nie było nic. Być może tam będzie. Wow! Wow, co tu się dzieje? Okej, padaj. Padaj, ziomek. Dobra. Udało się. Udało się odeprzeć niebezpieczeństwo. Tu nic nie ma. O, tu jest klucz. Klucz do kanionu. I zobaczymy, jak będzie ten kanion wyglądał. Jestem naprawdę ciekawy. Czerwony piaskowiec, dobra, przyda się. I notatka nieznajomego 3, 2. Już myślałem, że coś ominąłem. Co my tu jeszcze mamy? Chyba nic i to był ten... Tak, dobra. Przeczytajmy. Tunel jest niestety zasypany. Będę musiał się przekopać, rozbiję mały obóz w jednym ze starych tuneli. Wydaje mi się, że trochę tu spędzę. Okej, czyli nasz nieznajomy, u którego zatrzymał się Pawełek. <laughs> Pawełek. Okej. Panie Pawełku, zapraszam do mnie tutaj. Muszę odzyskać swoje radio i skontaktować się z centralą. Okej. Dawać. Jakie zasypane. O! Dobra. Aha, no i chyba na tyle. Jest jakaś głowa. Jest nieznajomy 3. Okej. No i co tutaj piszesz? Spotkałem jakichś ludzi, strasznie dziwnych, normalnie jakby byli z innego wymiaru. Gadali pomiędzy sobą jakimiś dziwnymi rzeczami na odległość. Wow. Chyba mnie zauważy... To chyba moja ostatnia notatka. Zasypali mnie. A kilof się zniszczył. Chcą coś tam ukryć. Jedzenie mi się kończy. Nie uda mi się przekopać gołymi rękami. A. Przykro mi. Będziemy cię pamiętać, panie nieznajomy. I teraz po prostu powinniśmy chyba iść tam, do wioski. Słyszałem villagera.
Dobra. No niestety. Z innego wymiaru gadali do siebie na odległość, czyli po prostu byli na jakiejś, wiecie, wylądowali, jakaś ekspedycja, szukali nowych rzeczy, tak jak my teraz, tylko po prostu gadali ze sobą pewnie w jakichś, nie wiem, maskach, może przez radio. Nie przez, nie jakby nie, wiecie, niewerbalnie, tak wiecie, typowo do siebie. A my sobie przesprintujemy, mamy jeszcze jedzenie, więc na luzie. I wbijamy. Wbijamy, witam serdecznie, robi się już noc. Okej. Powoli się robi noc, no zachodzi. Zachodzi ostro. O, poproszę. Dziękuję. Przyda się jak najbardziej. Tutaj też pewnie coś podobnego, a oczywiście, że tak. Spawn poincik, gdyby coś się tutaj nam wysypało. Mhm. No i teraz tak. <clears throat> Powiecie mi coś? Nic mi nie powiedzą. A, jeszcze udostępnię WLAN na wypadek, gdyby coś się stało. Witam, szukam Pawła, gdyby coś nie zadziałało. Szukam Pawła. Podobno to był. A ty kto, milicja? Co? Nie, muszę go odnaleźć i odzyskać swoje rzeczy. Okradł cię? No tak, a po co miałbym go szukać? O, jest dużo powodów, chłopie. Nie wiem, ale raczej go już nie znajdziesz. Sam nie wiem, gdzie polazł. No to lipa. Jak nie wiesz, podobno przyszedł tu po jakiś klucz do kanionu. Słuchaj, gościu, nie wiem, kim jesteś, ale lepiej wyjdź z mojego obozu, bo źle skończysz. Co? Chłop nie jest dobrze nastawiony do nas. Chyba może coś wiedzieć. Okej, ojej. O, raz, dwa, trzy, okej. O, no jest. Trochę dużo tych rzeczy biorę, to prawda. Ale nie ma pośpiechu. Nie ma stresu. Dobra, czy ty mi coś powiesz? Panie kolego, nic. Nie masz niku, tak? Okej, która beczka była ta? O. Ale chyba i tak nie możemy. No, nic wykopać nie możemy. Dobra. I gdzie my teraz powinniśmy iść? Nie mam zielonego pojęcia. Ale wychodzimy z obozu, tak jak chciałeś. I teraz nie wiem, gdzie iść. Bo byliśmy w tym kanionie. Rozmawiali ze sobą po prostu, okej. I nie mamy chyba informacji, co robić dalej. Nie mamy takich informacji. Nieznajomy napisał, że coś, co tam ukryć. Okej. Okay. WW napisałem, okej. I co? I nic. Tak naprawdę nic. Tylko tyle mamy informacji. A to niedobrze. To niedobrze.
No dobra, jesteśmy w dobrym miejscu, aby zakończyć odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. I zapraszam was już za niedługo, pewnie za parę dni na kolejny. Myślę, że będzie się również dużo działo. Dowiemy się, przy okazji się dowiemy, no dowiem się, co robić dalej i po prostu włączę nagrywanie i nagram kolejną część tej mapy. No bo na ten moment nie wiem, musiałbym posiedzieć troszeczkę, chyba że tam coś jest, no to tam pójdę, ale mi się wydaje, że nic już tam za bardzo nowego nie będzie. No dobra, ale to sprawdzimy, najwyżej będzie dłuższy odcinek troszeczkę, chociaż nagrane mam pół godziny. Wyjdzie z tego pewnie, na pewno mniej. Tak, to jest chyba Rhodes, Rhodes, nie wiem, jak to się wymawia, ale chyba no to wychodzi. Dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcineczku. O kurde, dobra, wychodzę z mapy, bo zaraz mnie creepery tutaj zjedzą, wybuchną i lipa będzie. Dobra, do zobaczenia. Cześć!